Contendro na Diarado. To jest rodowód tego ogiera zarejestrowanego w Księdze Hanowerskiej, bo pani Ilona Turowska właśnie jest miłośnikiem hodowli koni tej rasy. Miłośniczką. Wczoraj chyba, o ile dobrze pamiętam, Kontent pod Jarosławem Skrzyczyńskim zajął drugie miejsce. Piękny karek Hanower. Do startu przygotowuje się Ulrike z numerem piętnastym. Zero punktów karnych, czas dający prowadzenie dwadzieścia pięć zero cztery. Teraz Eliza Zawadzka i Ulrike van de Katenvenen Z.